Weź mnie. Weź mnie. Weź mnie. Zostawisz mnie tu? Taką samą?
Wyssała ze mnie co najlepsze.
On rzucił ją, a ona mnie. Ja się tu marnuję.
Jak byłem małym jabłkiem, to bałem się, że skończę w dżemie. Jak wszyscy.
Mam wrażenie, że to jakiś głębszy przekaz.
Jest dżem z jabłek.
Schowaj ten telefon, synek, i zaraz daj mnie do żółtego kosza na plastik i metal.
Wrzucił pan butelkę do odpadów zmieszanych, jak gdyby to był zwykły śmieć. Wstyd!
Ale wy jesteście śmieciami.
Wypraszam sobie, my tu zgromadzeni jesteśmy odpadami segregowanymi.
To może ja was po prostu przeniosę.
Papier do niebieskiego, plastikowe wypełnienie do żółtego, kolega brązowy bio, a pani butelka do zielonego.
Na koń!